Chwila przerwy, lecę z praniem. A tutaj proszę bardzo, i to jest właśnie, yy, no, jak macie długie firanki i zapominacie ich <laughs> yy, zabrać, no to robot bardzo lubi je zjadać, chociaż nie zawsze. Bardzo często jest tak, że on je po prostu omija, ale ma takie dni, że no, ta firanka musi być zjedzona. Dzień dobry, witam się z wami. Jestem taka, o proszę bardzo, odeszłam od komputera, mam chwilę przerwy. I co dzisiaj? No właśnie, ogarniam sobie teraz to, co mogę na mojej przerwie. Po południu koniecznie, koniecznie jakieś zakupy spożywcze, bo naprawdę moja lodówka świeci pustkami, tak jak Wam <laughs> wspominałam ostatnio. No ale wiecie, na zakupy spożywcze to trzeba się zebrać. Wczoraj tylko wpadłam na moment do Biedry, wzięłam papier toaletowy i parę rzeczy takich, wiecie, na już i tyle. Nie chciało mi się tego nosić, nie chciało mi się myśleć, ale dzisiaj już nie ma wyjścia. Witam się z Wami. No tak jak mówię, o proszę bardzo, stylóweczka, bluza z lumpka, włosy totalnie nieogarnięte. W ogóle już też, o zobaczcie, wołają o pomstę do nieba. E, trzeba odwiedzić fryzjera. No, także tak, pochłodniało, moi drodzy. Majówka przepiękna, a teraz takie czternaście stopni, no w każdym razie do kurteczek trzeba było wrócić. I hello, witamy się z Wami już oficjalnie. Właśnie zrobiliśmy zakupy w Carrefourze. Mhm, a tam jest niespodzianka, którą y, dzięki jakiemuś profilowi oczywiście na Instagramie wycykałam na Amazonie. Pokażemy w domku. Nadusia kompletnie nie wie, co to jest. Miało być na Dzień Dziecka, ale mamunia jak zwykle uległa.
Mama nie wytrzymała,
Tak, mama bardziej niecierpliwa od Nadusi. Dobrze.
bo ja nie wiedziałam.
Carrefour Carrefourem jedziemy jeszcze do e, Biedroneczki szybciutko, bo oczywiście w Carrefourze nie było buraty. Słuchajcie, ile się wydarzyło, odkąd my byłyśmy w samochodzie. Naprawdę. Tak zleciało, jest godzina y, dziewiętnasta trzynaście. Ja już ani nie wyglądam, ani się nie <laughs> czuję. No, wybaczcie. Natomiast y, zakupy spożywcze cały czas tutaj czekają na to, abym je pokazała. Ale słuchajcie, miałam y, już gości, byłam, słuchajcie, napompować koła w rowerze, bo okazało się, że przez zimę niestety, ale powietrze uszło. Więc to y, oczywiście miałam, wiecie, pomoc fachowca <laughs> mojego taty y, i mi pomógł, bo ja nawet pompki do roweru, słuchajcie, nie mam. Y, także tak, wyciszamy telefon, żeby nie przeszkadzał. Y, makijaż mi płynie już dzisiaj, płynie mi po prostu makijaż. Y, no i zrobiłam, słuchajcie, zakupy spożywcze, tak naprawdę w ogóle nieprzemyślane i przyznam Wam szczerze, ostatnio chodzi mi po głowie coraz częściej y, zamówienie, chociaż, chociażby taka próba zamówienia y, sobie cateringu. Już Wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że po pierwsze nie chce mi się gotować. Po drugie, jak coś ugotuję, to yy, Nieraz, wiecie, jest takie danie, że faktycznie no zjem powiedzmy te trzy dni, ale z reguły dwa dni i ja już mam dosyć. E, także takie gotowanie dań na przykład z Thermomixa kompletnie jest dla mnie nieopłacalne i bez sensu. Mm, no, po trzecie też ja nie lubię ym, wszystkiego. E, widziałam, że są takie cateringi z opcją wyboru menu, e, więc no na przykład ja nie lubię kasz. Ja wiem, że to źle, bo kasze są zdrowe, generalnie powinno się je jeść, ale ja ich nie lubię, więc nie będę robiła sobie na przykład jakiegoś tam kaszowego jedzenia i też nie chciałabym takiego dostawać. No więc mogłabym, wiecie, sobie to zmienić. Nie wiem, naprawdę. No generalnie yy, ciężko. <laughs> Ciężko jest gotować na jedną osobę. Mówię na jedną, bo moje dziecko jest bardzo yy, wybiórcze, jeśli chodzi o posiłki, więc ona ma swoje ulubione dania, więc właśnie dla niej są inne, dla mnie są inne. No i to jest takie, wiecie, no naprawdę kłopotliwe, przyznam wam szczerze. Więc yy, nie wiem, słuchajcie, dajcie mi znać, proszę was, jeżeli macie może jakiś taki fajny yy, catering, taki normalny, bo tu nie chodzi mi o, wiecie, jakieś tam dietetyczne cuda, tylko coś normalnego, to chętnie podzielę się, chętnie podzielę, chętnie posłucham waszych opinii, chętnie zaczerpnę wiedzy. I wiecie, ja też nie wiem, czy to się u mnie sprawdzi, tak? Może zaryzykowałabym na, nie wiem, dwa tygodnie, żeby zobaczyć. Nie wiem. Czasem jest tak, że oczywiście ja mam na coś ochotę i sobie to robię, ale no naprawdę, z reguły, no nie wiem, no nie wiem. Zupę, zrobię, zrobię sobie, słuchajcie, zupę krem i ja nie jem dużych porcji i ja ją mam i mam i generalnie też ją później po iluś tam dniach wylewam, bo, bo ja nie przejadam z Thermomixa. No, więc tak mi to chodzi po głowie i dzisiaj też, słuchajcie, no byłam na zakupach i ja wam to pokażę. Tu nie ma praktycznie nic, a w Carrefourze zapłaciłam chyba sto sześćdziesiąt złotych, a w Biedronce, czekajcie, zobaczymy zresztą na wyciągu. Nie wiem, gdzie mam paragony, więc mm, podam wam to tak, jak mam tutaj. E, Biedronka, moi drodzy, sto siedemnaście dziewięćdziesiąt siedem, Carrefour sto pięćdziesiąt osiem osiemnaście, czyli już wydałam e, no prawie trzy stówki, no dobra, może przesadziłam, dwieście, dwieście siedemdziesiąt, no to tak, pra, prawie trzy stówki. No i generalnie tu nie ma jakiegoś wiłałała i ja z tego nie zrobię posiłków na przykład na, nie wiem, dwa tygodnie, serio. No ale dobra, już, już się tym z wami dzielę. Wzięłam zapas mleka, wzięłam y, sześć mlek, dwunastu nie chciało mi się absolutnie nieść. Ym, Carrefour, tak, to jest Carrefour. Nadia wybrała sobie książeczkę, <laughs> no to mało spożywcze wiem, ale akurat był stand y, z książeczkami. Kicia kocia jeszcze u nas taka, wiecie, taka do poczytania takiego luźnego. Oczywiście też już sięgamy po takie dłuższe historie bez obrazków, ale takie właśnie, wiecie, jeszcze kicia kocia przejdzie.
E, wzięłam sobie te płatki, bo bardzo je lubię i czasami mam jakąś taką na nie ochotę, zachciankę, więc są. Wzięłam trzy bułki i każda jest inna. Jedna już zjedzona, a te są jakieś jeszcze, jedna jest jakaś grahamka chyba, druga jakaś wrocławska, nie wiem. Także te bułki tam były. Wzięłam tą moją ostatnią ulubioną małą pinsę, bo jak wiecie, dużej po prostu sama nie przejadam. Makarony, ponieważ praktycznie wszystko już mi się pokończyło, także mam e, ru, e, tak, rurki mini i kokardki mini. I mam też, słuchajcie, spaghetti, więc zaraz sobie poprzesypuję tam do pojemniczków. Wzięłam Pringlesy, te oto, moje ulubione, dawno nie jadłam Pringlesów. Popcorn, to są takie super niezdrowe teraz rzeczy, takie wiecie, po prostu, bo niezdrowe już też mam braki. <laughs> Ciastka, bardzo lubię takie, czy to maślane, czy jakieś takie kruche z cukrem, te takie totalnie tradycyjne, więc wzięłam też, żeby mieć taką przegryzkę czasami. Paprykę słodką mieloną, bo ostatnio kupiłam wędzoną, a słodka taka zwykła też mi się już skończyła. Tę oto malutką kukurydzkę wzięłam, bo ona jest super, wiecie, no na raz po prostu. Była jakaś tam promocja w Carrefourze, żeby wziąć dwa opakowania sera, to drugi był jakoś tam super tani, więc wzięłam. Akurat bardzo lubię ten ser i do kanapek będzie jak znalazł. Dwie cytrynki, tutaj akurat mam jedną. To mi się spodobało. Takie małe tortille. Ja chyba już je kiedyś, kiedyś kupowałam, ale są takie, zobaczcie, są takie mini. I właśnie myślałam, że dzisiaj podsmażę sobie kurczaka z gyrosem i jutro, tak wiecie, przetrącę. Mm, ale nie wiem, czy jeszcze mi się będzie chciało, wiecie. W sensie tak, dałabym tutaj sałatę, paprykę, pomidorki chyba mam jeszcze też koktajlowe, to też bym dała, jakiś sosik czosnkowy, kukurydzkę. No i takie właśnie by były. Jeszcze mam pomidory w sumie otwarte w puszce. Wczoraj otwieram do pizzy. O właśnie, jeszcze mam pizzę, słuchajcie, wczoraj robiliśmy dwie domowe pizze. No, także... Także tak, tak wzięłam, bo właśnie fajne są, malutkie, więc super. Nie było pomidorów w puszce Mutti, więc wzięłam jakieś, nie wiem, klasik. O, carrefourowskie nawet, widzicie? E, ale po prostu czytałam, że są krojone. To było dla mnie priorytetem. Zdziwiłam się, ponieważ pasaty Mutti, wszystko takie było, a, a niestety pomidorów w puszce od nich nie. E, tuńczyka wzięłam, tym razem w oliwie. Zobaczymy. Takie małe paszteciki. Ja, ja w ogóle moje zachcianki to jest hit, nie? Tutaj wiecie, Pringlesy, tutaj jakieś w ogóle płady, w ogóle nic się ze sobą nie y, trzyma kupy, nie? Tu pasztet i w ogóle to są też takie super <laughs> malutkie pasztety. Nie mówcie mi, co to jest, ja wiem, co to jest, to jest dramat. Mm, ale ja lubię y, i z pomidorem, wiecie? Pasztet, kanapka z pomidorem, pasztetem, hit. Y, no i wzięłam takie właśnie urocze, maleńkie pomidory. Czekajcie, pokażę wam, jakie malutkie. Malinowe, zobaczcie.
No cudne, praktycznie wiecie, na raz. Także wzięłam sobie takie pomidorki też. Mm, o, jest ta moja cytrynka, trzy bananki, awokado, które jest już też takie mięciutkie i gotowe do zjedzenia. E, tutaj sobie poustawiam. E, dwa jabłuszka, takie solidne, e, więc to i czekajcie, tu sobie od razu poukładamy, to już będzie, wiecie. Aha, wzięłam jeszcze filtr do dzbanka. Mm, jakoś niedługo będę musiała go wymienić. Tam mam taki wskaźnik, sobie go ustawiam, żeby raz w miesiącu pamiętać o wymianie tego filtra. Także już wzięłam też, żeby był. Cukier widziałam, że mi się kończy. Słuchajcie, nie wiem i nie wiem, ile miałam cukier, ale dosłownie y, każdy, kto przychodzi i robię kawę, to słuchajcie, nikt nie słodzi. Ja też cukru w sumie nie używam, jedynie do ciasta, a że mało piekę, to i mało go zużywam, więc taki kilogram jest u mnie i jest, i jest, i on się nie kończy. To jest niebywałe. I majonez, proszę bardzo, też wzięłam. I chyba to wszystko z Carrefoura, moi drodzy. Jeszcze tylko Wam przypomnę, że tutaj też, wiecie, w grę weszły jakieś wszystkie aplikacje, kupony, nie kupony. I słuchajcie, miałam upustu dwanaście złotych dwadzieścia cztery grosze. Proszę bardzo. Można? No. I Biedronka. Odwiedziłam jeszcze Biedronkę, ponieważ nie mieli w Carrefourze buraty, zatem w Biedronce dwie buraty. Czekajcie, jedna i druga. Proszę bardzo, jest burata. E, wzięłam kostkę tą taką, nie kostkę, co to są? Nie, dobrze, kostka żelowa do W C. O, proszę bardzo. Te jakie, takie jeszcze wiszące, co wodę barwią, to jeszcze mam. A te, te mi się skończyły. O, są paragony, zobaczcie. Są paragony. E, wzięłam właśnie taką oto sałatę, bo jest mała. Tak, wiecie co, na moje... E, jak to się mówi? O, na moje zapotrzebowanie to tak naprawdę wystarczyła mi jedna taka paczuszka. Serio, ja tak jem. E, no a tu, wiecie, trzeba wziąć dwie. A te wszystkie rukole, właśnie to wszystko jest, słuchajcie, dla mnie za duże. Ja, ja nie jem tego i, i to się u mnie psuje. Naprawdę, bez sensu.
Ja lubię rukolę.
Tak? Bez sensu jest mi robić dla samej siebie zakupy. Poważnie, naprawdę. I możecie mi nie wierzyć, ale, ale serio to jest bez sensu. E, skyrka jednego sobie wzięłam. Tak stwierdziłam, do granoli, może wiecie coś. Paprykę. I nie uwierzycie, ale w Biedronce były truskawki polskie. Nie wiem, ile one kosztowały, czekajcie. To tak może sobie zerkniemy. Um, czysto po prostu informacyjnie. Truskawka, proszę bardzo. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, widzicie? dwieście pięćdziesiąt gramów.
O, proszę bardzo. I takie ładne. Jakieś były takie zagraniczne, ale słuchajcie, były normalnie spleśniałe. Normalnie spleśniałe były. Tragedia. E, więc stwierdziłam do owsianki albo coś. Super będzie dodać. Już tak, wiecie, chce się takich świeżych mm, rzeczy. E, I tego kurczaka wzięłam właśnie do tortillek, ale no właśnie mówię, dzisiaj chyba mi się nie chce tego robić. Chyba jutro się tym zajmę. Nie wiem, trudno. I jeszcze była, słuchajcie, taka oferta, że jak się weźmie mm, trzy paczuszki tych płatek, to się płaci za dwie, więc no tych płatku, płatek, płatków e, ich u mnie nigdy dosyć. No więc wzięłam. I słuchajcie, wpadłam do Rossmanna, nie uwierzycie. E, dobra, przejdziemy sobie teraz od zakupów spożywczych do kosmetyków. Czemu nie? Oho, mój piesek słyszy innego pieska. E, I słuchajcie... E, Laura Mercier, puder mój, ten wiecie, który Wam polecam, który jest cudowny i w ogóle. Odkąd zmieniłam odcień tego podkładu na ten dużo jaśniejszy, mm, moja cera, czy inaczej, ten podkład, ten odcień nie lubi się z pudrem Laura Mercier. W sensie jak ja go nakładam, to moi drodzy, zostają mi normalnie takie packi yy, ciemnopomarańczowe. Totalnie on się z nim nie, wiecie, ja miałam też jasny podkład z Maka i dobrze na nim Laura Mercier wyglądał, a te, tu na tym on jakby, wiecie, totalnie nie chce wtopić się w kolory skóry. On zostaje sobie po prostu jakiś taki pomarańczowy. Dziwne to jest, więc ja po prostu aktualnie, no ten puder leży i czeka, aż przejdę z powrotem, wiecie, opalona już do tego ciemniejszego odcieniu tego mojego podkładu Y S L. No i wróciłam, słuchajcie, tak na co dzień do Wibo. Nie tylko właśnie Wibo do torebki, ale też Wibo po prostu na co dzień, bo ja już ostatnio jak się malowałam, miałam Wam o tym wspomnieć, jakoś tak mi wypadło z głowy. Natomiast no dziwna historia, naprawdę, ja wcześniej nie miałam takich perypetii właśnie z Lorą, więc coś tu się dziwnego wydarzyło. Także Lora sobie czeka na lepszy czas, na moją paleniznę, a słuchajcie, ja e, Wibo. I mam jeszcze, ale on już jest na wyczerpaniu, tam na dosłownie kilka makijaży mi go wystarczy, także dzisiaj do Rossmanna, cyk. I słuchajcie, była promocja, chyba dwanaście coś kosztował. Mm, żałuję, że było ostatnie opakowanie, ostatnie, bo wzięłabym po prostu ze trzy, żeby mieć mm, zapas. I słuchajcie, jeszcze tak na szybkości zajrzałam do szafy y, nam. Mm, ja tak, tam mnie ciągnie do tej szafy zawsze, wiecie przez co? Przez to, że ona jest cała beżowa. No i stwierdziłam, że kończy mi się konturówka taka, już naprawdę mi się kończy, tam dosłownie, wiecie, zostało mi na dwa użycia z Glam Shopu, mleczna czekolada. I stwierdziłam, że coś innego jeszcze bym wypróbowała, chociaż tą mleczną czekoladę przypuszczam, że jeszcze sobie zamówię, jak będę składała zamówienie na, B, na D M-ie, ale, mm, ale co? No ale stwierdziłam, że tak jakoś nie wiem. Coś sobie, wiecie, pokombinujemy. No i to jest, słuchajcie, jakaś taka matowa, super, super konturówka, jakieś wiłałała. E, właśnie znam. Czekajcie, tyle tych taśm tutaj.
Jak ja mam to? O, udało się. Nie było testera tego koloru, więc zaufałam po prostu tutaj nakrętce i to jest zero sześć Cotton Candy. Zobaczcie, wydaje się być takim nudziakiem. Hello! O, takim nudziakiem, nudziakiem, niezbyt pomarańczowym, mam nadzieję, że tak. Bo w ogóle ja mam taką też um, relację z nudziakami, że bardzo często one są dla mnie zbyt pomarańczowe, wiecie? A i co tu się wydarza? A, dobrze, i co teraz, moi drodzy? Jak ja mam to?
Coś stało?
No nie wiem, właśnie nie umiem tego otworzyć. Temperówka. Aha, dobra. A nie, to się wykręca. To zobaczcie, aha, ją, ją wykręcamy. Ja już myślałam, że nie działa. Ją wykręcamy. Jejku. O. Wykręcamy sobie, ale też możemy nadać jej taki szpic dzięki tej temperówce, która jest tutaj z tyłu dodana. Ale bajer, widzicie? Że generalnie, wiecie, ona nie jest yy, z drewna. Proszę bardzo, nie widziałam czegoś takiego. Tak często kupuję, <laughs> słuchajcie, kolorowe kosmetyki, że po prostu nie miałam pojęcia, że takie myki istnieją. Dobrze, zrobimy sobie swatcha. Uuu, ale słuchajcie, pigment to jest. Uuu. Dobra, może sobie rano, jutro, moi drodzy, coś pokombinuję, bo już dzisiaj ja jestem totalnie, wiecie, niewyglądająca, ale o. Hmm? Yy, Act Natural. Teraz to się chyba nazywa Acting Natural. Z Maka ta pomadka. Ja w ogóle muszę kupić tą nową wersję. Jeszcze tą mam starszą, więc zużywam, ale jak mi się będzie już, wiecie, zbliżać tak totalnie do końca, no to zamówię i może też będzie, znaczy wydaje mi się, że powinna super z, z nią e, współgrać. No nie wiem. Czekajcie, podejdę sobie. Nie no, ładna. Ładna. I taka, wiecie co? Ojej, i trwała. <laughs> Jest taka bardzo masełkowa. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie będzie się jej używało. No, w ogóle macie coś do polecania jeszcze z nami? Ja widziałam tam ich korektory, też mają takie jasne odcienie, yy, ale nie miałam, nie widziałam recenzji, więc jeżeli znacie jeszcze jakieś fajne produkty znam, to podpowiedzcie, dajcie znać. Yy, bardzo chętnie yy, sobie też bym potestowała, aczkolwiek boję się i wolałabym, żeby ktoś to zrobił przede mną. Yy, no. Dobrze, kochani, i to jest w sumie tyle. Nie wiem, czy tego vloga nie zrobimy sobie dwudniowego. Może. Więc rano może potestujemy sobie właśnie tę pomadkę. Co wy na to? Może tak zrobimy. No bo dzisiaj zbyt wiele się nie działo i zbyt wiele wam nie pokazałam. Aha! Wiem, co miałam na Dunciu pokazać jeszcze. To, co przyszło dla ciebie. Może któraś mama będzie chciała podpatrzeć na Dzień Dziecka. Dobra, zabieram kamerę, już wam pokazuję.
I kochani, takie cudo, Crayola, firma, o, e, zamówiłam Bluey, czyli jedna z ulubionych bajek Nadi. Mamy tutaj cztery takie pisaki. I myk polega na tym, że tymi pis-, pisakami mm, dziecko maluje tylko po tym specjalnym papierze, który jest tutaj, po tych specjalnych kolorowankach. One nie pobrudzą Wam niczego. Dziecko się nimi nie popisze, nie pobazgra. Zobaczcie, mamy tutaj, e, policzyłam osiemnaście tych e, arkuszy. I e, mogę Wam pokazać, słuchajcie, jak to mm, wygląda. To tak. I tutaj Nadusia sobie, zobaczcie, już pokolorowała. I teraz tak. O, tak wygląda backstage, jakby ktoś był zainteresowany. Wybaczcie dzisiaj moją energię, nie wiem, co mi jest. Chyba ze zmęczenia mam po prostu taką głupawę i... No, otworzymy czy nie? Czekajcie. O! I generalnie, spójrzcie. To jest... Tak, tam słuchajcie, glam życie. Pranie do poskładania, tu o, proszę bardzo, pieseczek się bawi. E, no, będzie fokusik czy nie? Generalnie, o, widzicie, ten flamaster jest na końcu totalnie biały. Rozpoznajemy jego kolor tylko dzięki temu, że, że tutaj go widać. Mogę namalować tu serduszko na Duniu? Dziękuję. O, i zobaczcie, coś mama od siebie doda. I po chwili pojawia się kolor. Patrzcie, jaka frajda. Rewelacja. I to w ogóle, słuchajcie, kosztowało dwadzieścia pięć złotych. Rozumiecie to? dwadzieścia pięć złotych na Amazonie. Mm, o, tutaj są jeszcze jakieś takie e, różne wytłoczone znaczki, dlatego tutaj, o, przerwało to serduszko. No ale generalnie super sprawa i to nie znika. To nie znika, bo tak myślałyśmy, czy to zniknie, czy nie, ale to nie znika. Jak już dziecko pomaluje, to pomaluje. Mm, no, ale super, super, no, no może nie tak z tym kurczakiem tu. E, super sprawa i no właśnie, słuchajcie, to miało być na Dzień Dziecka między innymi, ale jakoś tak...
Ale mama nie wytrzymała.
No, nie mogłam się doczekać, aż ty będziesz się tym bawiła, więc trudno, na Dzień Dziecka będzie na Duniu co innego, nie? No, więc, więc taka polecajka, słuchajcie, taka polecajka, fajna rzecz, nawet możecie, wiecie, zabrać gdzieś tam do auta, do samolotu, no chociaż jest to bardzo duże, ale generalnie, mm, no, świetna sprawa, naprawdę. I jestem, kochani. Nawet nie miałam dzisiaj tak czasu i możliwości nagrywać dla Was, jak miałam przerwy w pracy, więc odzywam się już po pracy. Przepiękne słońce, ale powiem Wam szczerze, że i tak jest bardzo chłodno. Naprawdę już czekam na porządną pogodę. Jak wiecie, mój rower już gotowy yy, i chciałabym sobie troszkę pojeździć, no ale jednak jak jest tak zimno, to, to mi się nie chce yy, nawet tym zajmować. I słuchajcie, dzisiaj jestem tak wypompowana, narzekam Wam strasznie o tym zmęczeniu od wczoraj. Nie wiem, nie wiem, może jakieś przesilenie. W każdym razie dzisiaj stwierdziłam, że nigdzie, ale to nigdzie nie wychodzimy. Za chwilę usiądziemy z Nadusią do lekcji, ale zanim to jeszcze właśnie postanowiłam się do Was odezwać. I tak, nałożyłam tę konturówkę, którą Wam wczoraj pokazywałam, mam nadzieję, że to widać.
I widzę, że na mnie ten kolor taki pomarańczowy wypada. No niemniej właśnie z połączeniu, na razie wiecie co, dałam ją po prostu na całe usta, żebyście też tak wy dostrzegli ten odcień. No nie jest to typowy nude. Ja mam straszny problem z nudziakami, dlatego że jestem blada. I też odcień moich ust po prostu też, wiecie, on tak nie podbija, znaczy podbija tak w pomarańcz te wszystkie nudziakowe rzeczy. Więc na przykład to, to co widziałam, jak e, na przykład brunetki z ciemniejszą karnacją pomalują się Charlotte Tilbury Pillow Talk, e, no to przepiękny właśnie taki nude odcień to wypada. No u mnie jest to taki po prostu róż, taki, taka, wiecie, bardziej nawet w fuksję wpadający, e, więc to nie jest ten efekt totalnie. Ale generalnie konturówka ma bardzo fajną konsystencję, malujecie nią dosłownie jakbyście farbę nakładały, bardzo łatwo się nią maluje i jest przegenialnie napigmentowana, więc to duży plus. No i tak jak mówię, będę kombinować z jakimiś tam pomadkami. To pierwsza rzecz. Jest bardzo matowa, jest bardzo matowa, ja już czuję, czekajcie, mam tam lusterko, no, ja już czuję, jak mi się, wiecie, wrzyna w usta. O, nawet śladów też nie zostawia, więc będzie taka super trwała. I tak szybciutko, słuchajcie, trzech, trzy zużycia Wam pokażę. Tak naprawdę byłoby pięć, jak sobie teraz pomyślę, ale wiecie co, ja zapomniałam, że my sobie robimy właśnie takie małe denka co jakiś czas tu na vlogach. I ja dwa opakowania już wyrzuciłam, e, a mianowicie po podkładzie moim Y S L All Hours. No ale go używam cały czas, to, to żadna, żadna dla Was nowość i zaskoczenie. I piankę z Ritualsa, tą ciemnozieloną, o której też ostatnio w sumie wspominałam, że na początku miałam z nią taką dziwną relację, że ten zapach trochę mi nie odpowiadał, ale później uznałam, że ten zapach jest absolutnie przepiękny, więc ym, tak, z tym, z tym nie ma już problemu. E, też bardzo dobrze mi się jej używało i na jej miejsce wskoczyła, słuchajcie, pianka e, biała. Także biała to chyba w ogóle ta, to jest, czekajcie, Rituals of Sakura, ta seria, to zdecydowanie chyba moja, słuchajcie, ulubiona. E, jakoś tak, ten zapach jest bardzo delikatny, co prawda, on nie jest jakiś super trwały, ale bardzo mi odpowiada właśnie zapachowo ten wariant. I słuchajcie, tutaj też szybciutko takie trzy zużycia. Mydełko z Bath and Body Works i chciałam Wam tylko powiedzieć, że uwielbiam te mydełka i nie zmienię o nich zdania, że są fenomenalne, ale na ich miejsce właśnie wskoczyło mydło z Ritualsa. Na pewno jak będę w Warszawie, mam nadzieję, że w tym roku też się latem uda podskoczyć do mojej Angeliki, wybiorę się na zakupy i tak sobie stacjonarnie coś też pewnie wybiorę. Wiecie co? I ja mam tak właśnie bardzo często, że jak jestem tam na miejscu, idę do Bath and Body Works i biorę sobie zapas, tak wiecie, fizycznie, a online jakoś nigdy mi nie po drodze, żeby to pozamawiać. Chyba tylko raz czy dwa właśnie online zamawiałam te mydełka. No, także bardzo ładny ten zapach i też szata graficzna, taka, wiecie, ciekawa, minimalistyczna. W każdym razie cały czas te mydełka w piance z Bath polecam Wam gorąco. Zużyłam też taką próbeczkę Z L'Occitane. Ostatnio przy jakimś makijażu Wam pokazywałam i mówiłam, że ten krem bardzo fajny, bardzo treściwy. Yy, żebym, wiecie, sięgała po niego jakoś specjalnie, to pewnie nie, yy, ale zobaczcie, dobra, pokażę Wam tak. Ja rozcięłam tę próbkę, dlatego że praktycznie jedna trzecia tego kremu tutaj była, a nie chciało to już się, wiecie, wycisnąć. No przez to, że to opakowanie było takie maleńkie i ciężko było nim tak manewrować. Także rozcięłam jeszcze, zużyłam do cna i mogę wyrzucić. To jest, słuchajcie, kolejny mój drobny sukces, bo naprawdę zużywanie dla mnie kosmetyków, zapasów to jest po prostu sukces. I ja staram się, tak jak Wam mówiłam, żeby otworzyć jedną rzecz, zużyć i dopiero brać się za kolejną, co nie zawsze wychodzi, bo nieraz coś tam, wiecie, pokusi i człowiek naotwiera tego więcej, więc uznałam, że biorę się za te próbki i, i takie większe próbki jestem bardziej chętna zużywać, no bo, no bo gdzieś tam, wiecie, dłużej mogę to potestować, a nie takie saszetki jednorazowe, bo to jest bez sensu. I zużyłam kolejny raz już suplement diety Noyo i to jest ten Intima. Polecałam Wam te produkty, miałam też swego czasu współpracę z Noyo i jak dla mnie i u mnie te suplementy naprawdę fajnie działają, fajnie się sprawdzają, także no, yy, tu Wam właśnie pokazuję moje kolejne zużycie. Także kochani, to w sumie wszystko. I chyba w tym dzisiejszym dniu, w dzisiejszym vlogu raczej już nic się nie będzie spektakularnego działo. E, przygotuję sobie jakieś jedzenie, bo już mam, wiecie, gotowe takie posiłki, które miałam e, wyjedzone i trzeba coś ogarnąć na jutro, ale przyznam Wam szczerze, że mm, chyba zabiorę się za to dopiero wieczorem. Teraz ja po prostu muszę odsapnąć, więc chyba po prostu, wiecie, tak wygodnie usiądę, wezmę książkę, chwilkę poczytam, zrelaksuję się, odmóżdżę, e, tak, i, i dopiero, dopiero zajmę się gotowaniem. I wiecie co, chyba przygotuję właśnie te tortilki, czyli podsmażę mięso y, gyros, zrobię jakiś sos czosnkowy. Y, mam też y, pomysł, żeby zrobić taką bazę z pomidorów, czyli właśnie pod duszę y, pomidory z puszki y, z czosnkiem, z ziołami y, i to będę wykładać jako bazę na tortillę, później kurczak, warzywka, czy sałata, papryka, kukurydza, pomidor. I to wszystko gdzieś tam też potraktuję sosem czosnkowym i takie będę miała szybkie, słuchajcie, danie. Na kolację zrobię sobie szparagi, już przygotowałam z boczkiem, z czosnkiem i takie właśnie szparagi zawinięte w boczek i, i przypieczone w piekarniku. To jest, to jest już dla mnie gotowe danie, naprawdę ja nic <laughs> więcej do szczęścia nie potrzebuję, więc to sobie jeszcze też na pewno mm, ogarnę.
To będzie tyle. I to będzie tyle. Naprawdę dzisiaj totalnie nie chce mi się nigdzie iść. E, żadnych planów, żadnych zakupów, żadnej gonitwy. Mam też sporo rzeczy takich do ogarnięcia mm, przy komputerze. E, I to są takie, słuchajcie, pierdoły, które cały czas odpychałam, bo nie chciało mi się tym zajmować. Nie wiem, czy się dzisiaj za to właśnie nie wezmę. E, na przykład, słuchajcie, nie wiem, przyszła mi nowa karta e, płatnicza, więc muszę ją aktywować, bo ta, którą mam, niedługo straci ważność, wiecie, i, i to jest tak, że to, to, to się strasznie nie chce, ale trzeba to zrobić, no, żeby później nie było niespodzianki, że ja w sklepie nie mogę zapłacić. Um, I też będę musiała tą kartę sobie zmienić i w telefonie, wiecie, strasznie nie lubię takich rzeczy. Są takie, takie dla mnie nudne czynności, nad którymi bardzo, bardzo nie chce mi się pochylać, no ale trzeba, samo się niestety nie zrobi, e, więc to będę musiała ogarnąć, ale tak jak mówię, nie mam pewności, czy dzisiaj chce mi się tym e, zająć. No i właśnie, to jest jeszcze taki mm, mankament, powiedzmy, tej pracy zdalnej, że jak ja już się tak nasiedzę właśnie przed tym komputerem te osiem prawie godzin, no to później zrobić takie rzeczy typowo dla mnie, ale znów przy komputerze, no to już jest, powiem Wam, bardzo trudno, bardzo trudno. O ile do montażu siadam chętnie, o tyle właśnie takie, powiedzmy, biurokracyjne sprawy totalnie mi się nie chce i odpycham je jak mogę, wiecie, na dalsze terminy. No, także tak to, moi drodzy, jest. No, więc tyle, co Wam chciałam powiedzieć. I chciałam Wam oczywiście bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że komentujecie, że zostawiacie kciuki w górę i cały czas o to proszę, dlatego że jak wiecie, bardzo, bardzo to pomaga moim filmom, żeby nie gubiły się pośród innych. Trzymajcie się cieplutko, zapraszam oczywiście na kolejne vlogi i buziaki Wam ślę. Pa, pa!